Hej!
Maja i jesteśmy na sterylizacji z naszym kotuszkiem, Pianeczką.
Róża!
Ona sobie tutaj siedzi, przed chwilą jeszcze siedziała tutaj. Pianka miała 4 małe kotki, no mówię wam. I no wiecie, musimy ją wysterylizować też dlatego, żeby dla Pianki to by było duże wyzwanie mieć tak bardzo dużo kotków. A poza tym chcielibyśmy mieć małe kotki, tylko żebyśmy nie mieli co z nimi zrobić, prawda Róża?
Mhm.
Chcielibyśmy, żeby miały jakiś dom, a wiecie, teraz już wszyscy prawie mają kotki.
Jak kotek taki, duży kotek może mieć w ciągu roku nawet do 15-20 kotków małych.
No, więc Pianka by miała bardzo duże wyzwania, więc
No. No. Nie dalibyśmy rady z Pianką, żeby tyle kotków było, nie?
no.
To był cały zapchany garaż kota.
Tak, wszędzie byłyby koty.
Właśnie, jedziemy sobie z Pianeczką. Pianeczka siedzi u Różyczki na kolankach. Prawda, Różyczka? Coś nam chcesz powiedzieć?
Nie, nic. Może Pianeczko chce coś powiedzieć?
No. Na pewno by powiedziała, jeżeli by mogła mówić.
Pianeczka jest trochę wystraszona pewnie.
Tak.
Tak.
Nie wie, co się dzieje.
Pewnie by nam to powiedziała.
Bo tak autkiem to Pianka raczej nie jeździ, nie?
No.
Nie za bardzo. Więc tak jak wam mówiłam, ona ma 4 dzieci. I <clears throat> jedna z nich jest u naszej babci, prawda Róża?
Tak, i mamy teraz 3 tylko dzieci.
Szaraczek.
No i mamy teraz 3 dzieci.
Jedna pójdzie do mojej koleżanki i to jest piszczałka, ale ona ma chyba zmienić imię na Blue, więc też fajne imię będzie. Nie, jedna z nich jeszcze to jest Pazurek, to jest kociczka. Te co wymieniłam to są kociczki i jeszcze jest jeden przytulasek, drapaczek, bo on ma 2 imienia i to akurat on jest chłopczykiem. Prawda Róża?
A 3 kotki jeszcze są dalej w domu. Siedzą same, ale chyba jeden dzień przetrwają.
Tak, bo dzisiaj Pianka nie mogła dzisiaj rano jeść nic. Jest na czczo. I dzisiaj przez cały dzień do końca dnia chyba też nic nie będzie mogła jeść. Dopiero jutro. Będzie głodna.
A kto jej dawał? Ale przecież tam kotki małe musiały mieć jedzenie.
Kotki mają, ale Piankę dałem osobno teraz, żeby nie jadła.
Biedna Pianusia.
O, jest głodna, wystraszona. Ale to jest dla jej dobra. No.
Żeby się wyleczyła chociaż jeden dzień.
Może nie, żeby leczyła, ale żeby nie miała już małych kotków, bo jak miała co chwila małe, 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 małe kotki, to by później nie dała rady ich wykarmić, wiecie?
No, bo ma za mało cycuszków.
No.
A tyle kotów, a tyle cycuszków, a wszystkie koty by chciały od razu pić.
No, wyobrażacie sobie, że Pianka miałaby 10 albo 15 kotów?
Cały garaż kotów.
No.
Biedna Pianusie wtedy była. Dobrze, że ją na to bierzemy.
No, a kiedyś był deszcz, trzeba było...
Dawajcie łapki w górę dla Pianeczki. Mówię wam, żeby ona przetrwała tą jej sterylizację. Dawajcie łapki w górę, prawda, Różuś?
I...
Jedna łapka w górę, jedno pomożenie dla Pianki. Tak jak chmurka.
A Pianka już sobie idzie z kolan moich.
Tak, Pianka sobie...
Kiedyś, ja pamiętam, jak byłem u weterynarza z Pianką i były...
O... Co my przyjechaliśmy do Biedronki?
Tato, idzie do ciebie, Pianusia.
Tak. Pianusiu.
Coś tutaj?
Tutaj zatrzymamy się. Pianeczka moja.
Pójdziemy z nią na rączkach?
Tak, weźmiemy ją na rączkę.
Siedzi przy kierownicy, bo tata poszedł właśnie po bilecik i się patrzy. Troszkę się chyba boi, prawda, Pianeczka? Pianusiu, tak, mój kotku, tak. No, no piękny kociczku, tak.
Tak, idziemy z Pianeczką. Ona jest szczęśliwa, bo wyszła z domu, ale chyba coś przeczuwa, że coś się będzie działo, nie, Pianusiu?
No. Tata z kotkiem idą. I to jest gabinet weterynarski pod wielkim wiązem. Zobaczcie, tu mamy ten wielki wiąz. Właśnie my jesteśmy tutaj w Rossmannie, a Pianka jest na sterylizacji.
A ja mam takie okulary.
Tak, właśnie czekamy.
Znalazłam tutaj taki okular.
Czekamy, chodzimy sobie po Rossmannie, a
Są też drugie.
Tak, bo...
Pianka jest właśnie w gabinecie u weterynarza, nie?
Maja, ubraj. Później. Proszę.
Okej.
No, zakładasz okulary?
Zobaczymy.
Pokaż, jak wyglądasz. Uhu.
Chyba trochę za małe.
No.
Dla mnie nie, dla mnie są dobre.
A ty? Bardzo fajne, no, super.
A ja tu znalazłam fajne pudełeczko na okularki.
O, te będą fajne.
Pokaż.
Takie.
O, fajne, no, żeby się nie porysowały, nie?
Co to? Wow, kolor, widzę kolorowy świat.
Tak? Jest na kolorowo? No, ale fajnie.
Właśnie bierzemy jedzonka dla Pianki, no bo wiecie, ona nie może niby jeść teraz, ale wieczorem pani weterynarz powiedziała, że już może jeść.
Właśnie bierzemy jedzonko do Pianki.
No to musimy jej...
Więc zrobimy jej taką ucztę jedzącą.
Tak, wzięliśmy Piance takie jedzonko z wątróbką, nie?
No właśnie.
Nie ruszajmy się chwilę. Z wątróbką? Tak.
I jak przyjdzie do domu, to kotki będą.
W Rossmannie.
Cieszyć się i ją przytulać, nie?
Tak.
Tak.
Tak. Jeszcze zobaczymy, czy to nie ma z drobiem, bo Pianka to jak jest z drobiem, to ona wcina to.
Uwielbia, nie?
Tak.
No.
Dostałyśmy jeszcze od pani żelki.
I jemy żelki.
Tak, dostaliśmy, zrobiliśmy zakupy w Rossmannie i jeszcze dostaliśmy gratis. Dziewczyny dostały po jednej paczuszce żelków, tak?
Tak.
Fajnie. Dobra.
Wychodzimy. Czekamy niestety na pianusie, ale zobaczyliśmy taki piękny zamek.
Tak, tu jest taki, wygląda jak zamek normalnie w Suchej Beskidzkiej.
A tam to jest to trzymać.
Taka replika, malutki taki zamek.
Dzisiaj jeszcze szybkie zakupy w Lidlu i na lody.
Tak, tak, cały czas czekamy na Pianusie. Idziemy szybciutko coś kupić jeszcze w Lidlu, jakiś chlebuś.
Tak. No to jedziemy.
I lecimy po Pianusie.
Jeszcze taki chlebuś kupujemy.
Tak, pokroimy sobie chlebuś. Dajemy go tutaj do środka. Wybieramy, tak, wybieramy grubość.
Zamykam.
Nie, to zamykamy najpierw. Najpierw zamykamy. Wybieramy grubość. Dajemy środkową i czekamy. I tam będzie się cięło. Możesz pokazać, Majuniu.
Tak, zabiera to, takie kójki robi.
Tak.
Zabiera do góry i kroi.
I tam. No.
I gotowy nasz chlebuś.
Tak, i mamy pokrojony. Nie musimy kroić. Dobra, poczekaj, poczekaj, musisz poczekać.
Nie.
O.
Teraz tata musisz wiedzieć, jak to zrobić. Zanieść tu, tu i później tak włożyć.
Dajemy go tutaj.
Tak, bo wtedy jest łatwiej włożyć.
No i włożymy tak.
Tak.
I wyciągamy.
Chodź nam. I cały chlebek jest nasz. Dziewczyny uwielbiają skanować różne rzeczy.
Jeszcze były zabawki i loda.
Jeszcze mamy szybkie lody, tak.
Ja mam popita.
Dziewczyny sobie wzięły takie z zabawkami.
A ja mam takiego. O, ci tu kapie.
Tak. O, to nic, to nic. Oblicz sobie loda. No. Mają z posypką strzelającą i z zabawkami, tak? Tak, pierwszy raz jemy tutaj lody. Tutaj koło Lidla. Tak. No. Ale przepyszne są, nie?
I one się robią w buzie, to jest posypka.
Tak? A ja mam takiego.
I właśnie chodzimy po naszą Janusię.
Tak, idziemy. Już pani weterynarz dzwoniła, że już pianka jest gotowa. Różuś, nie tam! Różuniu! Tutaj!
Prawda?
Dzień dobry. Idziemy. Kotek jeszcze sobie śpi.
To jest kotku.
O, widzicie?
Jest w klatce.
Właśnie jesteśmy z Pianusią.
Tak, pianeczka właśnie się tak powolutku dobudza. A jeszcze sobie śpi. Tu ma na łapce coś, bo miała welfron, tak? I na razie jeszcze będzie sobie w takim transporterku.
I jak się wybudzi, to jeszcze chyba do południa ma w tym być, a później już będzie sobie wychodziła powolutku, nie?
Tak, będzie mogła chodzić na polko już.
Śpi sobie, no. Tak, będzie mogła chodzić na polko, pewnie.
To już jutro.
Mhm. Pianka sobie tutaj siedzi, leży sobie jeszcze. No, dziewczyny już siadają do tyłu.
No.
Jedziemy.
Ciekawe, co by nam Pianka powiedziała, jakby umiała mówić. Pewnie, że ją boli. Pianka już jest w domku.
Tak, przyjechaliśmy do domku.
Tutaj ma takie na rączce
Pianeczka sobie.
Pani
właśnie.
No.
weterynarz kazała jej nie wypuszczać z klatki do wieczora.
Na chwilkę. Nie, do południa, dlatego że kotek myśli sobie, że chce sobie pochodzić. Chciałaby sobie kotka pochodzić, ale jeszcze się może jej troszkę w główce zakręcić. Więc najlepiej, żeby sobie jeszcze chwilkę tak posiedziała. Nie, Pianusiu? Spokojnie.
I ma takie na rączce specjalne.
Tak, ale to ma na rączce dlatego, że miała kroplówkę. Tak, Welfron. Czy Wenflor?
A jak go...
Węplą.
A można tak włożyć paluszkę i ją tak pogłaskać.
No, możecie jej troszeczkę tu otworzyć. Ja zaraz wam to otworzę. Tak, no.
Ja umiem.
Powolutku.
Nie poczekaj, Róża, nie otwieraj na całego.
No. Troszeczkę otwórz, z jednej strony może. Żeby nie uciekła, a żebyście mogli ją pogłaskać sobie, tak. No. Pianka wyszła sobie z transportera. Tak jak pani weterynarz mówiła, że ona będzie chciała tak trochę chodzić, ale się będzie kręciła w główce i tak chodziła, chodziła i tak się strasznie zataczała. I na razie sobie leży, jeszcze sobie śpi. Tak trochę śpi, trochę leży. Nie?
Nasza Pianusia już jest dawno po operacji i już się dobrze czuje.
Piękno się po
Jest ze swoim małym kotkiem i się bawią.
Tak, bawią się z kotkiem.
Pokazać wam jej brzuszek?
Już jest szczęśliwa. Już brzuszek się zagoił też.
O, jeszcze gryzie. Już da radę gryźć.
No, skacze, cieszy się.
Nawet.
No. Także wszystko się dobrze skończyło. Nie, Pianusiu?
Dzwonię telefonem!
Pianusia już jest zadowolona, tak? Pianka?